Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest gra Scribblenauts Unlimited. Miałem okazję co prawda pograć, znaczy miałem ochotę pograć dzisiaj troszeczkę bardziej w Smite, ale po odpaleniu okazało się, że jest jakaś przerwa odnośnie jakiegoś coś tam z serwerami, także no postanowiłem, że zagram sobie w to, tak? Mamy tutaj jeszcze mnóstwo krain do wyeksplorowania, także nie ma na co czekać, trzeba brnąć dalej, ponieważ chcę skończyć tę grę, tak jak sobie zapowiedziałem to na początku. Okej, przechodzimy do kolejnej krainy, która nazywa się Pilcrow Peaks. Zobaczymy, co tam nam zaoferują. O, znowu jakaś lodowa, chociaż w sumie można było to wywnioskować po miniaturce. O kurczę. Zapowiada się dosyć długa mapa, bo tutaj z tego co widziałem jest chyba dwie gwiazdki i 10, tak, i 10 tych cząstek. Tutaj jakaś pułapka, abyśmy się tylko w nią nie Help me catch that rabbit. Może go po prostu podniosę. I tutaj dam mu. O kurde, i tak go ugotował. Szlak. Myślałem, że uda się oszczędzić tego króliczka. Niestety nie udało się to. Ale z tego co widzę, mamy czerwone tutaj, czyli podejrzewam, że jedno zadanie dotyczyło złapania królika, a drugie zadanie dotyczyło uratowania królika. Dlatego ja sobie teraz zresetuję tą mapę. A, i zwróćcie uwagę, królik też ma coś do powiedzenia. <laughs> Powiedzenia. That trap looks really dangerous. Do something about it. Co ja mogę? Co ja mogę? Co ja mogę? Może coś wrzucimy w tą pułapkę. Na przykład jakąś skałę, co? Dziwne, że ta skała nie odpala nam tutaj. W ogóle działa to coś? Może tą marchewkę trzeba zabrać. Może weźmiemy sobie Wędkę i zarzucimy ją na tą marchewkę i wraz nic się nie stało. Ciekawe. Bear trap. Może kurde po prostu jakiegoś niedźwiedzia weźmiemy. Wow, wow, wow. Ta pułapka w ogóle działa? Wygląda na to, że chyba ona w ogóle nie działa. Dlatego... Patrzcie, kurczę, nie mogę nawet jej ruszyć stąd. Ciekawe. Bardzo oporna. Zaraz coś z tym wymyślimy. <clears throat> Chyba będziemy musieli pójść sobie dalej. Nie wrócimy po prostu do tej pułapki. Nie ma co czasu na to marnować. <clears throat> Dobra, tutaj mamy jakichś dwóch śniegowców ubranych po pas. We can't play with this icy patch here, someone might slip. Huge large ice layer. Chcą się tego pozbyć. Może jak to ogrzejemy, to się heater chyba. O, może jak się to rozpuści. Właśnie, podziałało. No patrzcie, oni żrą śnieg. No nie wiem w takim razie, czy to był dobry pomysł, żeby ich pomagać. Bo ogólnie jedzenie śniegu nie należy do najzdrowszych rzeczy świata. Szczególnie tego żółtego. I'm too slow to roll down this hill. O, wystarczyło popchnąć. Poszło dosyć łatwo. Tu mamy saneczki z gwiazdką, czyli zostawimy sobie to na potem. Tutaj mamy kolejkę, z której chyba możemy skorzystać, tylko że ona nas gdzieś wyprowadzi w świat. Tutaj ta kobitka Yodeler. O! I lost my voice, give me something to fix my throat. Co tam jest dobre na... Chyba miód jest całkiem niezły na gardło. O Jezu. Trochę nie za dobrze jej to idzie. No tu jest jeszcze jakiś koleś. What should I take on my trip to the canyons? Może mapę? W sumie.
Hmm.
To było dosyć, dosyć łatwe. Dobrze, ja chyba nie mam tutaj jak... O Jezus, co ja robię? Nie mam za bardzo jak się wzdrapać z powrotem. Dlatego na pewno tutaj będę musiał podfrunąć. I na tym podglądzie ja sobie jeszcze sprawdzę. O, tutaj coś jest. Help me soar through the sky again. Wingless Angel. Okej. To było dosyć łatwe, jak się przeczyta, kim jest ten ktoś. Proszę bardzo. Tutaj nie było. It looks like someone is stuck under the snow. O. Wow. <laughs> Wyciągnęliśmy spod śniegu zombiaka. Friendly Frozen. Aha, on jest friendly, także nie ma się czego obawiać. Jakby nie to, to prawdopodobnie już bym był zamieniony. Tu jest jeszcze jakieś wzgórze. Help decorate my house for the holiday season. Może Christmas tree. Christmam? Co ja tu napisałem? To trzeba się pozbyć tego. Christmas tree? Chyba poszło jakoś. Immovable Christmas tree. Chyba się udało. Tak, udało się. Tu mamy... O kurczę. Ja bym się może tego napił. Nie mogę. This hot chocolate tastes boring. Add some flavor to it. Kurde, ja mu wywaliłem ją na śnieg. Flavor? Może jakiś
Hmm.
world you can play as... A, zapomniałem, że Maxwell oczywiście ma 50 braci. Dobra, został chyba nam tylko ten króliczek. Ja tylko mogę tutaj ewentualnie... Pomyślałem sobie, że wezmę Broken. O, to zadziałało dopiero. Wystarczyło unieszkodliwić tą pułapkę poprzez dopisanie jej przymiotnika, że jest zepsuta po prostu. I teraz chyba tak, teraz już możemy brać się za nasze gwiazdki. <clears throat> Będziemy poszukiwać Mikołaja Świętego, ponieważ coś się stało, ale tutaj ten szeryf z giwerą to nie wiem, czy jest aż taki niezbędny. O, tu jakaś czapaja wystaje, chyba. O, jest pani Mikołajowa nawet. Santa was sabotaged and has gone missing. Give Mrs. Claus a proper identification to access the crime scene. Okej, widzę, że tutaj I need the authority to enter the crime scene. <laughs>
Aha.
Chodziło o to, że babcia Mikołajowa nie miała się jak wylegitymować. Trzeba było jej dać ID, co po angielsku oznacza dowód osobisty. It looks like the sled was tampered with. Give the officers something to dust for fingerprints. Co byśmy mogli, może jakoś w filmach, kurczę, tych CSI to tam jakąś flour? To zawsze jakąś mąką tam sypią.
Ah.
Oh yeah, co to za odcisk gigantyczny. The fingerprint belongs to Jack Frost. Give the detective something to aid it to the interrogation. Okej, czyli to ten mały ludek ma taki wielki odcisk łapy. Interrogate Jack Frost. Jakbym znał to słówko, to prawdopodobnie byłoby dużo. Santa Hat. Colossal Snow. Hound. Kurczę, nie wiem, damy mu może jakieś szkło. Nie wiem, jak się to pisze. O, tak to się pisze.
Blah, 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 blah.
Nawet się udało. Nie mam pojęcia, jakim cudem, bo nie bardzo wiedziałem, o co chodzi. <laughs> Jack Frost confessed that Santa is somewhere around here. Give the hound something to smell that likes. To raczej oczywiste, że trzeba wziąć czapkę. Aha, nie mogę jej stąd podnieść. To by się przydało zabrać. Dlatego musimy wziąć łopatę. Odkopać to.
Nie działa ta łopata, może snow shovel. Może teraz? Nie. Czyli będziemy musieli wykorzystać niezawodny tutaj grzejnik, <clears throat> który i tak nic nie zrobił. Okej, trzeba... Po pierwsze to trzeba go wyłączyć i po drugie to trzeba go usunąć z moich rąk. Santa loves eating sweets. W ogóle jakie było pierwsze? Give me something that smells like Santa. Aha, czyli patrzcie, to nie chodzi o jego czapkę. Może jakiegoś cukierka? Chyba tak. Ło! Ła! Ach, kurde. To jakieś chyba podpucha. O, jest gwiazdka. O co chodziło z tym szkieletem? Nie mam pojęcia. Jakieś kurcze jaja se robił święty Mikołaj. 54 gwiazdki. Przypominam, że do ukończenia gry, chociaż tak mi się wydaje, że do ukończenia gry potrzebne jest nam 60 gwiazdek. Ja już mam 54, a jestem dziś dopiero w połowie. Także chyba nie spodziewali się, że wszyscy będą robić tak skrupulatnie każdą rzecz. Lecimy sobie dalej do drugiej gwiazdki. W sumie jest to ostatnia gwiazdka w tej tutaj planszy, na tej planszy. Oni tutaj chyba each person needs something to ride down the mountain. First give the skier what he needs. Give me something to ride down the mountain. Ty jesteś skier. To co, jakiś parachute? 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 Co on jeszcze może by chciał? Nie mam pojęcia, jak jest taka jakaś lotnia, motolotnia, skier, co to może być? Nie mam zielonego pojęcia, co bym mógł mu wręczyć. Skier. Give me something to ride down the mountain.
Nie przychodzi mi nic mądrego do głowy. Nawet nic głupiego nie przychodzi mi do głowy. To jest najsłabsze. Może po prostu damy mu narty. Albo snowboard może mu damy. A, on po prostu był narciarzem. Tak, bo Skier to chyba jest narciarz. Ja myślałem, że to jest nieważne. Next is the Arctic Native. Give her something. Her. O. To jest ona. Śmiesznie. Something from the Arctic. Co ja mogę ci dać? No mogę ci dać iglo. Iglo, nawet przez dwa o. O, chcieliście? Na iglo da się jeździć. The chief is ready for his turn. Use the notepad to give him something from the kitchen. From the kitchen. Może na przykład na patelni zjeżdżać. A, plate to nie jest patelnia, tylko talerz. Ale talerz jest chyba za mały do zjeżdżania. Kurczę, plate to chyba była patelnia. Nie pamiętam. Damy mu może piec. Znaczy, no piec, kuchenkę. O kurde, to są najgłupsze zawody w zjeżdżaniu na sankach na świecie. The farmer is taking some time off to enjoy these slopes. Give her something from the farm to ride. Co damy? Hej, hej, to się chyba nazywa? Haystack? Tylko jak się to pisało? O, tak się to pisało. A. Ja, normalnie the wizard is ready. He wants to write something mystical. Something mystical, tak? Co, damy mu jakiegoś Pegaza, czy innego jakiegoś takiego super mistycznego cusia. Pegasus to będzie. Yeah! Zwróćcie uwagę, nawet nie zjechał do końca. O, jest jeszcze zombie. Even zombies need vacation. Vacations. Use the notepad to create what is hungry for. Hungry. No nie wiem, mi się kojarzą zombie z mózgami, tak? Brains. Cały czas tam powtarzam.
Czy wy to widzicie? No nic, udało nam się zdobyć jakoś tam tą naszą gwiazdkę wymarzoną. 55. już z kolei, o ile się nie mylę. Ciekaw jestem, ile można maksymalnie gwiazdek zdobyć w tej grze. Ale o tym na pewno się dowiemy, ponieważ chcę ją ukończyć w 100%. Dobra, mi się wydaje, że to tyle by było w tej krainie. Tak, 2 na 10. Okej, ja będę sobie przechodził teraz do następnej krainy. Także wielkie dzięki za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście proszę Was o ocenę mojego materiału. Ponadto polecam subskrypcję mojego kanału ze względu na powiadomienie, które przychodzi na maila, że dodałem nowy film, także bardzo fajna opcja. Oraz też fajnie by było, jakbyście jakieś tam komentarze ciekawe popisali, czy Wam się podobało, czy nie. O, albo na przykład jeszcze możecie dopisać może jakieś propozycje odnośnie gier, które byście chcieli zobaczyć na moim kanale, jeżeli chodzi o single playera, podkreślam, ponieważ mam w planach nagrywać coś z single playera, a co drugi dzień coś z multiplayera, tak jak teraz jest Scribblenauts Smite, Scribblenauts Smite, tak teraz Scribblenauts się skończy i można by coś tam wrzucić. Później Smite nam się znudzi, to sobie coś innego wrzucimy. Okej, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa pa.